Mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą, teraz we mnie mieszka już. On dał mi całkiem nowe życie. Uczynił
Jest dla mnie radosną modlitwą.
dziedzictwem swym obdarzył mnie. Bo umiłował mnie mój Ojciec Bóg. Mój Jezus królem. Prawa noga, lewa noga, prosto serca do Boga.
Pielgrzymka jest dla mnie spędzeniem czasu z przyjaciółmi we wspólnocie i kiedy śpiewamy, kiedy modlimy się razem, to jest większa siła i Pan Bóg bardziej wysłuchuje naszych modlitw, kiedy jesteśmy wszyscy razem.
Prawa noga, lewa noga, prosto serca do Boga. Prawa noga, lewa noga, prosto serca.
I ogólnie jest miło.
Jest. Mój Jezus władać będzie wciąż.
Dla mnie pielgrzymka jest to czas spędzenia z Panem Bogiem przede wszystkim tego czasu.
Królestwo. Klaszczmy w dłonie,
Jest to czas na przemyślenia.
klaszczmy w dłonie.
Tak.
On wyrwał mnie z królestwa ciemności, dziedzictwem swym obdarzył mnie, bo umiłował mnie mój Ojciec Bóg. Mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać
I to, że nas bolą nogi, to nic nie znaczy, to jest większa radość z tego, że dojdziemy do celu, do grobu świętego Pawła.
klaszczmy w dłonie. A już mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż.
Duchowym, które zawsze mnie napełnia radością i daje taką porządnym akumulatorem, który ładuje na cały rok. No i
Mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą, teraz we mnie mieszka
Podoba mi się pielgrzymka, bo lubię chodzić do kościoła.
życie. Uczynił mnie dzieckiem światłości, dziedzictwem swym obdarzył mnie.
Dla mnie pielgrzymka jest modlitwą.
Mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo
Dla mnie pielgrzymka to przede wszystkim służba.
duszę mą, teraz we mnie mieszka już. Mój Jezus królem królów jest.
Mi się podoba, że na pielgrzymce śpiewamy i idziemy.
On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już.
Pielgrzymka jest dla mnie ekscytującą radością.
On wyrwał mnie z królestwa ciemności, dziedzictwem swym obdarzył mnie. Bo umiłował mnie mój Ojciec Bóg, mój Jezus królem królów
Pielgrzymka to nie tylko przejście tutaj po ziemi, to też zastanowienie się nad swoją duszą, nad swoim życiem wewnętrznym. To, co było w konferencjach poruszane.
mieszka już. Mój Jezus królem królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż.